W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Rozpoczynamy święty Triduum, trzy centralne dni roku kościelnego. Święta liturgia Kościoła stawia nam przed oczy najważniejsze wydarzenia zbawcze: mękę i śmierć Pana naszego Jezusa Chrystusa, uwieńczone tajemnicą zmartwychwstania. Wielki Piątek to dzień męki i śmierci, dzień ofiary, jaką Pan nasz Jezus Chrystus złożył na Golgocie dla naszego zbawienia. Wielka Sobota to dzień ciszy w Kościele, dzień milczenia i adoracji Pana naszego Jezusa Chrystusa złożonego do grobu. W tym dniu Kościół święci pokarmy na stół wielkanocny. Dzisiaj Wielki Czwartek, dzień ostatniej wieczerzy, dzień ustanowienia Najświętszego Sakramentu i sakramentu kapłaństwa.
Dzięki tym świętym sakramentom wypełnia się i wypełniać się będzie do końca świata obietnica Zbawiciela, a oto ja jestem z wami po wszystkie dni aż do skończenia świata. Jest to obecność zbawcza. Zbawienie dokonuje się przez głoszenie Ewangelii i udzielanie łaski płynącej z sakramentów świętych. Sięgnijmy dzisiaj w Wielki Czwartek do katechizmu, który uczy nas o Najświętszym Sakramencie i o sakramencie kapłaństwa. Najświętszy Sakrament. Czytamy w katechizmie katolickim świętego Piusa X. Czy Przenajświętszy Sakrament jest tylko sakramentem? Przenajświętszy Sakrament jest nie tylko sakramentem, ale jest ponadto nieustającą ofiarą Nowego Testamentu, którą Jezus Chrystus pozostawił swemu Kościołowi, aby była składana Bogu przez ręce Jego kapłanów. Na czym polega ofiara jako taka? Ofiara jako taka polega na ofiarowywaniu Bogu pewnych rzeczy widzialnych oraz na zniszczeniu ich w jakiś sposób dla uznania najwyższej władzy Boga nad nami i nad wszystkimi rzeczami. Jak nazywana jest ofiara Nowego Testamentu? Ofiara Nowego Testamentu jest nazywana mszą świętą. Czym jest więc msza święta? Msza święta jest ofiarą ciała i krwi Pana naszego Jezusa Chrystusa sprawowaną na naszych ołtarzach pod postaciami chleba i wina dla upamiętnienia ofiary krzyżowej. Czy ofiara mszy świętej jest tą samą ofiarą, co ofiara krzyżowa? Ofiara mszy świętej jest ze swej istoty tą samą ofiarą, co ofiara krzyżowa, gdyż ten sam jest Jezus Chrystus, który ofiarował siebie na krzyżu, ofiaruje się przez ręce swych kapłanów na naszych ołtarzach. Ale co do sposobu dokonywania, ofiara mszy świętej różni się od ofiary krzyża, chociaż pozostaje z nią w istotnej i bliskiej relacji.
Jaka różnica i jaka relacja zachodzi pomiędzy ofiarą mszy świętej i ofiarą krzyżową? Pomiędzy ofiarą mszy świętej i ofiarą krzyżową zachodzi taka różnica i relacja, że na krzyżu Jezus Chrystus ofiarował sam siebie, wylewając swoją krew i zdobywając zasługi dla nas. A na naszych ołtarzach Jezus Chrystus ofiaruje się bez rozlewu krwi i udziela nam owoców swej męki i śmierci. Na czym polega inna relacja ofiary mszy świętej i ofiary krzyżowej? Inna relacja ofiary mszy świętej i ofiary krzyżowej polega na tym, że ofiara mszy świętej przedstawia w widzialny sposób wylanie krwi przez Jezusa Chrystusa na krzyżu, gdyż mocą słów konsekracji ciało naszego Zbawiciela staje się osobno obecne pod postacią chleba, a jego krew pod postacią wina, chociaż mocą naturalnego połączenia i unii hipostatycznej żywy i prawdziwy Jezus Chrystus jest obecny pod każdą z postaci. Czy ofiara krzyżowa nie jest jedyną ofiarą Nowego Testamentu? Ofiara krzyżowa jest jedyną ofiarą Nowego Testamentu, gdyż tą ofiarą Pan nasz Jezus Chrystus przebłagał sprawiedliwość Bożą i wysłużył nam wszystkie potrzebne łaski, a więc ze swej strony w pełni dokonał naszego odkupienia. Zasługi te są nam wszakże udzielane za pomocą środków ustanowionych przez Niego w Jego Kościele, wśród których znajduje się ofiara mszy świętej. W jakim celu jest sprawowana zatem ofiara mszy świętej? Ofiara mszy świętej jest składana Bogu z czterech powodów. Aby oddać Bogu należną cześć i dlatego zwana jest ofiarą hołdu. Aby podziękować Bogu za Jego dobrodziejstwa i dlatego zwana jest ofiarą eucharystyczną, czyli dziękczynną.
Aby przebłagać Boga i zadośćuczynić za nasze grzechy oraz aby wspomóc dusze w czyśćcu cierpiące, i dlatego zwana jest ofiarą przebłagalną. Aby wyprosić u Boga wszystkie łaski, które są nam potrzebne, i dlatego zwana jest ofiarą prośby. Kto w istocie składa Bogu ofiarę mszy świętej? Pierwszym i głównym ofiarnikiem we mszy świętej jest Jezus Chrystus, a kapłan jest sługą, który w Jego imieniu ofiarowuje tę samą ofiarę wiecznemu Ojcu. Kto ustanowił ofiarę mszy świętej? Ofiarę mszy świętej ustanowił sam Jezus Chrystus, gdy ustanowił Przenajświętszy Sakrament i powiedział, że ma być sprawowany na pamiątkę Jego męki. Kto ma udział w owocach mszy świętej? W owocach mszy świętej ma udział cały Kościół, ale korzysta z nich zwłaszcza kapłan i ci, którzy biorą udział we mszy, gdy jednoczą się z kapłanem. Ponadto szczególny udział mają ci, w intencji których msza jest odprawiana, czy to żywi, czy też umarli. Drodzy wierni, prawda o tajemnicy Najświętszej Ofiary Mszy Świętej domaga się od nas właściwej odpowiedzi, właściwego usposobienia serca, właściwej praktyki. Powinniśmy mocno wierzyć we wszystko, co Kościół katolicki podaje do wierzenia odnośnie do Najświętszego Sakramentu, Najświętszej Ofiary Mszy Świętej i Komunii Świętej. Powinniśmy, jeśli możliwe, każdej niedzieli i w obowiązujące święta przybywać na mszę świętą. Powinniśmy, powodowani wiarą i miłością, przybywać na mszę świętą tak często, jak tylko możliwe, także w duchu wynagrodzenia, ekspiacji za tyle dusz, które dzisiaj lekceważą Najświętszy Sakrament.
Powinniśmy często, jak tylko możliwe, przyjmować Komunię Świętą, zachowując stan łaski uświęcającej, zachowując 3-godzinny post eucharystyczny, wierząc mocno w rzeczywistą obecność Pana naszego Jezusa Chrystusa i przystępując do Komunii Świętej w sposób pobożny i będąc pojednanymi z naszymi bliźnimi. W Katechizmie katolickim świętego Piusa X czytamy, jak dobrze i owocnie uczestniczyć we mszy świętej. Aby dobrze i owocnie uczestniczyć we mszy świętej, potrzeba dwóch rzeczy: skromności osoby i pobożności serca. Czy nie wystarczy czcić Boga wewnętrznie, samym tylko sercem? Nie, nie wystarczy czcić Boga wewnętrznie, samym tylko sercem, ale musimy także czcić Go zewnętrznie, zarówno duszą, jak i ciałem, gdyż Bóg jest Twórcą i jedynym Panem zarówno duszy, jak i ciała. Co znaczą słowa przystępować do Komunii Świętej w sposób pobożny? Przystępować do Komunii Świętej w sposób pobożny to znaczy podchodzić z pokorą i skromnością osobistą, w skromnym stroju, wcześniej się przygotować, a po przyjęciu Komunii Świętej odprawić dziękczynienie. Ojciec Garrigou-Lagrange w znamienitym dziele Trzy okresy życia wewnętrznego pisze: święci, zwłaszcza święta Teresa, często mówili, że dziękczynienie sakramentalne jest dla nas chwilą najcenniejszą w życiu duchowym. Drodzy wierni, pouczeni słowem prawdy, czyńmy co tylko możliwe, aby nasz udział we mszy świętej był coraz bardziej miły i przyjemny Bogu, a dla dusz naszych zbawienny. Wierzmy mocno w Najświętszy Sakrament. Miłujmy Boga i miłujmy bliźniego, abyśmy należeli do grona tych, którzy godnie zbliżają się do ołtarza Pańskiego.
Sakrament kapłaństwa. Czytamy w Katechizmie katolickim świętego Piusa X. Czym jest sakrament kapłaństwa? Kapłaństwo jest sakramentem, który daje władzę sprawowania świętych obowiązków związanych z kultem Bożym i zbawieniem dusz, który wyciska na duszy osoby przyjmującej ten sakrament charakter sługi Bożego. Dlaczego w odniesieniu do tego sakramentu mówi się o stopniach kapłaństwa? W odniesieniu do tego sakramentu mówi się o stopniach kapłaństwa, gdyż ten sakrament obejmuje kolejne stopnie, które są wzajemnie przyporządkowane i tworzą świętą hierarchię. Jakie są stopnie kapłaństwa? Najwyższym stopniem jest biskupstwo, które obejmuje pełnię kapłaństwa, a następnie kapłaństwo, diakonat, subdiakonat i pozostałe tak zwane niższe stopnie kapłaństwa. Kiedy Jezus Chrystus ustanowił sakrament kapłaństwa? Jezus Chrystus ustanowił sakrament kapłaństwa podczas ostatniej wieczerzy, gdy udzielił apostołom i ich następcom władzy konsekrowania Przenajświętszego Sakramentu. Następnie w dzień swego zmartwychwstania udzielił im władzy odpuszczania i zatrzymywania grzechów, a więc ustanowił ich pierwszymi kapłanami Nowego Przymierza w pełni ich władzy kapłańskiej. Kto jest szafarzem sakramentu kapłaństwa? Szafarzem sakramentu kapłaństwa jest biskup. Czy godność kapłana chrześcijańskiego jest wielką godnością? Godność kapłana chrześcijańskiego jest w istocie wielką godnością z powodu dwojakiej władzy, której Jezus Chrystus udzielił kapłanom, a więc władzy nad jego rzeczywistym ciałem i nad jego ciałem mistycznym, czyli Kościołem, oraz z powodu boskiej misji, która została powierzona kapłanom, aby prowadzili ludzkość do wiecznego zbawienia. Czy kapłaństwo katolickie jest niezbędne w Kościele?
Kapłaństwo katolickie jest niezbędne w Kościele, gdyż bez niego wierni byliby pozbawieni ofiary mszy świętej i większej części sakramentów, nie miałby ich kto nauczać zasad wiary i byliby jak trzoda bez pasterza wydana na łup wilków, a więc Kościół nie mógłby przetrwać w takiej formie, jak go ustanowił Jezus Chrystus. Czy zatem kapłaństwo katolickie będzie zawsze istnieć? Kapłaństwo katolickie będzie zawsze istnieć aż do końca czasu, pomimo wojny, jaką z nim prowadzą siły piekła, gdyż Jezus Chrystus obiecał, że bramy piekielne nie przemogą przeciwko Jego Kościołowi. Czy grzechem jest znieważanie kapłanów? Znieważanie kapłanów jest bardzo ciężkim grzechem, gdyż zniewagi i obelgi wymierzone w kapłanów spadają na samego Jezusa Chrystusa, który powiedział swym apostołom: kto wami gardzi, ten mną gardzi. Z jakich powodów powinno się wybierać wstąpienie do stanu duchownego? Wstąpienie do stanu duchownego powinno się wybierać wyłącznie na chwałę Bożą i dla zbawienia dusz. Co jest niezbędne, aby wstąpić do stanu duchownego? Aby wstąpić do stanu duchownego, niezbędne jest przede wszystkim powołanie od Boga. Jak ktoś może dowiedzieć się, czy Bóg daje mu powołanie do stanu kapłańskiego? Aby dowiedzieć się, czy Bóg daje komuś powołanie do stanu duchownego, należy modlić się gorąco o poznanie woli Bożej, poradzić się biskupa albo uczonego i roztropnego spowiednika, pilnie rozważyć, czy jest się w stanie podołać studiom, posługom i obowiązkom stanu duchownego. Czy złe byłoby wstąpienie do stanu duchownego bez powołania? Gdyby ktoś wstąpił do stanu duchownego bez powołania, to popełniłby nader poważne zło i narażałby się na ryzyko utraty zbawienia. Jakie są obowiązki wiernych względem tych, którzy zostali powołani do kapłaństwa?
Wierni powinni pozostawić swym dzieciom i osobom zależnym pełną wolność pójścia za głosem powołania. Modlić się do Boga, aby zechciał udzielić swemu Kościołowi dobrych pasterzy i gorliwych sług. Modlitwy te powinny być odmawiane zwłaszcza w okresie suchych dni. Okazywać szczególny szacunek osobom poświęconym służbie Bożej przez święcenia kapłańskie. A w innym katechizmie, katechizmie religii katolickiej, czytamy: okazuj szacunek kapłanom, gdziekolwiek ich spotkasz. Módl się za nich, aby gorliwie wypełniali swoje trudne obowiązki dla korzyści Twojej i innych ludzi. Dzisiaj Wielki Czwartek, dzień, który upamiętnia ustanowienie przez Pana naszego Jezusa Chrystusa Najświętszego Sakramentu, Najświętszej Ofiary Mszy Świętej i Sakramentu Kapłaństwa. Dziękujmy Panu Bogu często za dar Najświętszego Sakramentu i dar sakramentu kapłaństwa. Módlmy się często i wytrwale o nowe i liczne powołania kapłańskie, wierne tradycji. Spełnimy w ten sposób polecenie Pana naszego Jezusa Chrystusa: żniwo wprawdzie wielkie, ale robotników mało. Proścież tedy Pana żniwa, aby wysłał robotników na żniwo swoje. Módlmy się za biskupów i kapłanów katolickich, aby wiernie spełniali kapłańskie obowiązki. Módlmy się za kleryków, aby gorliwie przygotowywali się do kapłaństwa. I módlmy się o nowe, święte powołania kapłańskie. A dzisiaj, w czasach powszechnego odstępstwa w oficjalnych strukturach kościelnych, módlmy się codziennie o świętość, potrzebne łaski i zdrowie dla prawdziwie katolickich, prawdziwych biskupów i prawdziwych kapłanów. Podziękujmy dzisiaj Panu Bogu za święty Kościół katolicki i za nasze skromne duszpasterstwo rzymskokatolickie świętego Józefa, w którym dane są nam dary katolickiego kultu, katolickiej doktryny i katolickiego kapłaństwa.
Święte Triduum, centralne dni roku kościelnego. Święta liturgia Kościoła stawia nam przed oczy najważniejsze wydarzenia zbawcze, mękę i śmierć Pana naszego Jezusa Chrystusa, uwieńczone tajemnicą zmartwychwstania. Dzisiaj Wielki Czwartek, dzień ostatniej wieczerzy, dzień ustanowienia Najświętszego Sakramentu i sakramentu kapłaństwa i czas modlitwy Pana Jezusa w Ogrójcu przed męką. Trwajmy na modlitwie, jak mówi Zbawiciel, zostańcie tu i czuwajcie ze mną. Czuwajcie, a módlcie się, abyście nie weszli w pokuszenie. Adoramus te Christe et benedicimus tibi, quia per sanctam crucem tuam redemisti mundum. Kłaniamy Ci się, Chryste, i błogosławimy Tobie, żeś przez krzyż Twój święty świat odkupić raczył. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.